Serce Jezusa pokoju i pojednanie nasze. Często rozumiemy pokój bardzo negatywnie od takiej strony braku wojny. W taki sposób pokój definiuje Wikipedia, Encyklopedia Britannica. Wszędzie, zobaczcie, punktem odniesienia jest wojna. Tak jakby to wojna była stanem naturalnym dla człowieka. Pokój to jest brak wojny. Nie mówi się, że wojna to brak pokoju, <laughs> tylko że pokój to brak wojny. My wiemy, czym jest wojna. A pokój jest już nam trudniej zdefiniować. Łatwiej nam powiedzieć, że pokój jest wtedy, kiedy się nie bijemy. Ale czy to wystarczy, żeby był pokój? Zobaczcie, może macie takie przykre doświadczenia w różnych relacjach, nie daj Boże w relacjach rodzinnych, że z nikim się nie bijecie, ale też ze sobą nie rozmawiacie. Jest milczenie. Może być nawet karanie ciszą. Nie ma wojny oficjalnie, ale czy to jest pokój? Biblia pokój definiuje zupełnie inaczej. Tam właśnie w Biblii pokój jest zdefiniowany, wojna nie jest. Naturalnym stanem dla Pana Boga, dla Jego serca jest pokój. A czym jest pokój? Pokój to jest ogrom warunków, przestrzeni do bardzo dobrego, bezpiecznego, optymalnego rozwoju człowieka, rozwoju w miłości. Pokój to jest przestrzeń, w której ja mogę normalnie wzrastać, mogę kochać, w której czuję się bezpiecznie, w której mogę okazywać miłość i ta miłość jest też mi okazywana. To jest prawdziwy pokój. To jest tak naprawdę definicja nieba. Serce Jezusa jest tym miejscem, gdzie możemy zaznać pokoju. Możemy też zaznać pojednania w Jego sercu. Trudno jest nam się nieraz też ze sobą pojednać, bo prowadzimy wojny. Ale zobaczcie, że często jest tak, że kiedy zbliżamy się do serca Pana Jezusa, to łatwiej jest nam się też między sobą spotkać. W tym sercu Jezusa, w którym dokonuje się nasze pojednanie, w tym sercu Jezusa, Jezusa też odkrywamy pokój, bo wtedy jest pokój, kiedy dokona się pojednanie i możemy się ze sobą spotkać. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, Syna Ojca Przedwiecznego, zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa w łonie Matki Dziewicy przez Ducha Świętego utworzone, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa ze Słowem Bożym istotowo zjednoczone, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa nieskończonego majestatu, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa świątynio Boga, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa przybytku Najwyższego, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa Domie Boży i Bramo Niebios, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa gorejące ognisko miłości, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa sprawiedliwości i miłości skarbnico, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa dobroci i miłości pełne, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa cnót wszelkich bezdenna głębino, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa wszelkiej chwały najgodniejsze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa Królu i zjednoczenie serc wszystkich, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w którym są wszystkie skarby mądrości i umiejętności, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w którym mieszka cała pełnia bóstwa, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w którym